Czy mogę zamontować kocioł w garażu? Innym miejscem, w którym nie można projektować kotłów, jest pomieszczenie z klatką schodową w dół. Cześć, witam na kanale Lekcje Propan Guru. Dziś porozmawiamy o tym, czego nie można robić, projektując kotłownię. Listę tematów, które należy wziąć pod uwagę, znajdziesz w jednym z poprzednich odcinków. Zanim przejdziemy do części merytorycznej odcinka, daj lajka i zostaw suba, bo na dzisiaj ponad osiemdziesiąt procent oglądających tego nie robi. Częste pytanie, zwłaszcza wśród osób starających się o dofinansowanie z programu Czyste Powietrze, brzmi, czy mogę zamontować kocioł w garażu? Samochód bardzo zmienia kubaturę pomieszczenia i może powodować wyładowania elektrostatyczne. Garaż nie jest więc dozwolonym miejscem na kotłownię. Bywa jednak tak, że jest to logistycznie najlepsze miejsce. W takich przypadkach moi klienci decydują się na wyodrębnienie osobnego pomieszczenia o kubaturze minimum sześć i pół metra sześciennego i tam montują kocioł. W pomieszczeniu tym wieszamy tylko kocioł z poziomym wyrzutem spalin i podłączeniem do starego obiegu wody lub bojlera. Poziomy wyrzut spalin to tania i dobra alternatywa dla wkładek kominowych do klasycznego komina. Jednak jest to opcja dopuszczalna tylko dla kotłów o mocy poniżej dwudziestu jeden kilowatów. Jeżeli masz większy kocioł, potrzebne jest klasyczne rozwiązanie z kominem. O tym, dlaczego również piwnica nie jest dobrym pomysłem, dowiesz się z odcinka, który podaję w opisie. Innym miejscem, w którym nie można projektować kotłów, jest pomieszczenie z klatką schodową w dół. Niesie to ze sobą te same zagrożenia, co budowanie kotłów w piwnicy. Prowadząc instalację gazową wewnętrzną, należy pamiętać, że nie może ona być schowana pod tynkiem, styropianem lub innymi trwałymi zabudowami. Nitka gazowa powinna być odkryta. Wśród bardziej kreatywnych rozwiązań, z którymi się spotkałem, znalazły się ażurowe, demontowalne przysłony, które umożliwiają zlokalizowanie ewentualnych nieszczelności oraz odpowiednie wentylowanie. Jeżeli w budynku ze względu na poziom posadzki, charakter użytkowania pomieszczenia lub wentylację czy kanalizację nie ma możliwości zainstalowania kotła gazowego, rozwiązaniem może być kocioł zewnętrzny. Stosuje się go zazwyczaj we wspólnotach mieszkaniowych, jednak wdrażam także podobne rozwiązania dla domów jednorodzinnych i firm. Jeżeli projektujesz lub budujesz podobne obiekty i masz problem z okresowym ogrzewaniem, to skontaktuj się ze mną. Na bank coś wymyślimy. Zostaw suba i lajka, nie ominą Cię kolejne ciekawostki ze świata L P G. Do zobaczenia.